Siemanko, z tej strony Dexter dzisiaj w kolejnym odcinku na moim kanale, w którym zaprezentuję wam tak naprawdę coś bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo nietypowego na moim kanale, bo będzie to recenzja filmu, jeszcze czegoś takiego nie robiłem, więc nie wiem, jak mi to wyjdzie, nie wiem, z czym to się je, ale postaram się tutaj mówić, jak najpłynniej się da, postaram się was nie zanudzić na śmierć. Więc słuchajcie, zobaczymy i też ja zobaczę, jak to wyjdzie, a my lecimy z recenzją filmu Shazam, chociaż jeszcze nie lecimy, bo zanim to chciałbym ostrzec, że ten film będzie napakowany totalnie spoilerami, bo nie będę tu opowiadał wyłącznie o tym, jak mi się ten film podobał, ale też będę opowiadał o fabule, co i jak, kim jest główny bohater, więc jak ktoś jeszcze nie oglądał filmu, to tak lekko mówiąc, prosiłbym nie oglądać tego filmiku, a jak ktoś się nie boi spoilerów, to zapraszam. Dobra, słuchajcie, ja tu już mam przygotowany trailer tego filmu, tutaj sobie przyciszę. Nie wiem, czy coś będzie słychać, ale słuchajcie. Generalnie na początku o fabule filmu. Film ten, zobaczę, czy mi się wszystko nagrywa. Tak, nagrywa się. Nie no, trochę to ściszę ewidentnie, bo to będzie zagłuszało moje mówienie. No, tak może być, słuchajcie. Film ten opowiada o jednym, jedynym chłopcu, który został wytepany do jakiejś magicznej krainy czarnoksiężnika, który jest już u skraju swojego życia i który poprzysiągł chronić świat przed siedmioma stworzonymi grzechami, bla bla bla, takie tam głupoty, słuchajcie. Generalnie to chłopak ten jest sierotą i cały czas się stara odnaleźć swoją prawdziwą matkę. Kiedy mu to się udaje, to niestety spotyka go bardzo niemiłe zaskoczenie, ale słuchajcie, tuż przed tym trafia do rodziny zastępczej, w której po pewnym czasie wreszcie, bo jest to jego 16, jeśli się nie mylę, nie, 17 rodzina zastępcza, w której był i wreszcie odnajduje tam swoją matkę, która tak naprawdę go nie chce, ale to się okaże w trakcie oglądania. I słuchajcie, zmierzam do tego, że po prostu w tej rodzinie, jako w pierwszej rodzinie zastępczej się po prostu odnalazł sobie i słuchajcie, I właśnie trafia do tego czarodzieja, po tym jak już trafi do tej rodziny zastępczej, który szuka swojego następcy i każe mu wypowiedzieć swoje imię i wtedy zyskuje te supermoce. I słuchajcie, przechodzimy do recenzji tego filmu. I po pierwsze tak, słuchajcie, ja jestem totalnym fanem i po prostu nie lubię żadnych innych filmów superbohaterskich od filmów Marvela, a wiadomo, oprócz Marvela to jeszcze jest DC. I tak naprawdę poza tym filmem, bo tak mogę wam powiedzieć, że go polecam, jest on całkiem fajny, jest on spoko, jakby nie jest on wybitny, nie jest on na miarę Marvela, tylko właśnie takie typowe DC, ale słuchajcie, jednak jest to całkiem niezły film, polecam go obejrzeć. I słuchajcie, ja o wiele, o wiele bardziej od DC wolę Marvela, ale jednak naprawdę jest to niezły film, jest to bardzo fajny film. I teraz tak, jak to się ma do wieku, bo wiele osób, które było fanami DC, zarzuca temu, że jest to film taki dla dzieciaków, właśnie takie 10+, 7+, coś takiego, słuchajcie, bo trailery tego filmu rzeczywiście były bardzo takie głupkowate, coś takiego, chociaż mnie czasami rozbawiły, czasami się nawet uśmiechnąłem, więc całkiem, całkiem, całkiem nieźle, słuchajcie, ze strony tego filmu, ale właśnie fani DC, które przedtem tworzyło takie bardzo mroczne filmy, takie bardzo oparte na takiej tematyce mroku, na przykład Batman czy Superman była tam też taka mroczna oprawa itp. Itd. To tutaj ten film był takim pierwszym filmem od DC, który był taki barwny, całkiem spoko, słuchajcie. Oczywiście jakbym miał porównać Shazama do jakiegoś innego superbohatera, to jest to tak naprawdę taki Superman, tylko że w wersji dziecięcej, więc mi się podoba taka odmiana, mega, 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 mega fajnie odeszli od tego toku takiej właśnie ciemności, mroczności i przeszli bardzo, bardzo fajnie, bardzo, bardzo udanie też, według mnie oczywiście, do takiego tematu superbohaterstwa ugryźniętego, nie wiem jak to się odmienia, od trochę drugiej strony, słuchajcie, więc mi to się podoba i na pewno jak wcześniej byliście fanami DC i oglądaliście z zaciekawieniem Batmana czy Supermana, to pewnie macie już ponad te, znaczy ponad, no pewnie macie około 15, 16 lat i ten film wam się nie spodoba, ale Ale myślę, że dla takiej widowni typu ja 12, 14, myślę, że ten film całkiem spoko powinien się spodobać. I tak naprawdę jedyne, co jest standardowe w tym filmie, oczywiście jeśli chodzi o temat DC, to jest morał, bo morał to jest wiadomo, tam na końcu się pojawia morał, że rodzina jest najważniejsza, typowy morał dla takich filmów, ale jednak cały film, tak, cała ta otoczka wokół tego bardzo, bardzo typowego morału jest całkiem niezła. Jedyne, co przemawia na niekorzyść tego filmu, że on jest taki krótki, jest w nim tak naprawdę trochę mało akcji, bo są tam dwie sceny takiej prawdziwej walki, a reszta to takie głupoty śmieszniutkie, takie właśnie sceny, ale słuchajcie, tak szczerze, jak ja idę sobie na film, to chcę się wychillować, pochillować sobie, a nie zawsze, znaczy też czasami chcę, ale nie zawsze chcę oglądać taką typową demolkę, rozwałkę, więc słuchajcie, jak najbardziej polecam ten film. Tak jak mówię, nie ma tam scen akcji co jakieś 5 minut i tam się nie naparzają po łbach, jak na przykład powiedzmy w Johnie Wicku czy gdzieś, ale mega fajny, barwny film, na pewno dużej grupie osób, ten film się spodoba, słuchajcie. I teraz jak oceniam ten film tak na ogół, takie już według mnie ten film dostaje ode mnie solidne 6,5 na 10 i słuchajcie, zastanawiałem się długo, czy nie dać temu filmu 7, bo całkiem solidna produkcja naprawdę, ale jednak myślę, że na 7 zasługuje, nie wiem, na 7 zasługuje powiedzmy Iron Man 3, bo to też nie była jakaś wybitna produkcja. Czy na przykład Avengers, pierwsza część w sensie Avengersów. Te filmy zasługują na siódemkę, ten jest od nich, no nie oszukujmy się, trochę na mniejszym poziomie, trochę mniej mi się podoba, ale jednak 6,5 bym im dał, więc jest całkiem nieźle. I teraz omówiliśmy już sobie całkiem dokładnie tą otoczkę całego naszego głównego bohatera, czyli oczywiście tytułowego Shazama. Więc teraz całkiem płynnie, mam nadzieję, przejdziemy sobie do tematu Do tematu, słuchajcie, super złola, super złoczyńca, który też był kiedyś takim dzieckiem i którego właśnie ten sam czarodziej wezwał do tego samego świata w tym samym powodzie, a mianowicie znalezienie swojego następcy, ale niestety ten dzieciak wtedy oczywiście, bo teraz to jest taki całkiem dorosły super złol, nie okazał się godzien, bo tam każdy musiał przejść jakiś tam test i on tego testu nie przeszedł, więc generalnie to nie dostał tego miana Shazama, nie wiem, jak to powiedzieć, po prostu mu się nie udało i był z tego powodu na tego czarodzieja bardzo, bardzo wkurzony i przez całą resztę swojego życia, nad całą resztę, tak na oko, jak już był dorosły, to miał tak z 30-34 lata, więc nie całe życie, ale przez całe swoje dotychczasowe życie później szukał, żeby jeszcze raz dostać się do tego świata i żeby może nie tyle co pokazać mu, że jest godzien, tylko słuchajcie, ukraść takie oko. I o co chodzi z tym okiem? Test był taki, że po prostu tam te 7 grzechów cię kusiło, żebyś wziął takie oko, co ci daje niesamowitą potęgę, tam moc. I słuchajcie, on później, wcześniej jak nie przeszedł tego testu, to jakby ten czarodziej mu krzyknął nie, czy coś tam takiego. A słuchajcie, za drugim razem, jak już tam przyszedł do tej krainy, jak był dorosły, to słuchajcie, już wziął to oko, ten czarodziej nie był wystarczająco silny, żeby obronić siedem, właśnie ten świat, a dokładniej 7 grzechów, które chciało się wydostać z tej krainy i za pośrednictwem tego, że ktoś wreszcie, taki przysłowiowy ich mentor, wziął to oko, to słuchajcie, one się wydostały na świat i właśnie nasz tytułowy bohater, czyli Shazam, musi, słuchajcie, powstrzymać te grzechy i odesłać je stamtąd, skąd przyszły. I słuchajcie, ja opowiedziałem na ten temat tego filmu wszystko, co tak naprawdę przytoczyła mi ślina na język. Taka generalna opinia to jest warty polecenia, całkiem fajny, może nie aż tak bardzo, że poszedłbym, rzeczywiście wydałbym na niego aż tak dużo pieniędzy i poszedłbym do kina, ale już teraz po paru latach od jego wyjścia, jak już jest na wersję na CDA, na Netflixa, generalnie to wszędzie, to możecie jak najbardziej sobie go obejrzeć. Całkiem fajny, całkiem okej, polecam. A ja nie przedłużam i się z wami żegnam. Mówił do was Dexter 2, siema, elo, cześć.